Na początku lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku astronomowie zaobserwowali na Słońcu potężny wir plazmy, który zniknął równie szybko jak się pojawił, pozostawiając badaczy w niemałym szoku. Czy mają już jakieś wytłumaczenie tego niezwykłego zjawiska? Zostańcie z nami. Od dwa tysiące pierwszego roku NASA prowadzi projekt o nazwie Living with a Star, którego celem jest zbadanie wpływu aktywności Słońca na życie na Ziemi, w tym na zakłócenia systemów radiowych i zmiany klimatyczne. W ramach projektu L W S w kierunku naszej gwiazdy wysłano już pięć sond. Najstarsza z nich, Solar Dynamics Observatory, od dwa tysiące dziesiątego roku bada dynamikę aktywności słonecznej. Mimo że podstawowy czas jej misji już dawno minął, to teraz udało się jej zaobserwować coś, co bardzo zainteresowało astronomów. W dniach drugiego i trzeciego lutego w okolicach północnego bieguna Słońca oderwany strumień plazmy utworzył rozległy wir, który przez osiem godzin tańczył nad powierzchnią gwiazdy, po czym zniknął. Ten wir to tak zwana protuberancja, czyli jasna formacja widoczna najczęściej ponad granicą tarczy słonecznej, a składająca się z gęstej plazmy koronalnej. Tego typu struktury same w sobie nie są spotykane, jednak ta wydała się badaczom bardzo nietypowa. Określili ją jako swego rodzaju wir polarny. Można je obserwować również na Ziemi, Wenus, Marsie, Jowiszu, Saturnie, a nawet na Księżycu Saturna Tytanie. Oczywiście tylko Słońce może pochwalić się wirami polarnymi składającymi się z plazmy rozgrzanej do kilkudziesięciu tysięcy kelwinów, czy też stopni Celsjusza, bo tutaj to bez różnicy. Fizyk Scott McIntosh wyjaśnia, że do erupcji takich długich włókien plazmy dochodzi zwykle w okolicach pięćdziesiątego piątego stopnia szerokości geograficznej Słońca, a tam właśnie zauważono nietypową protuberancję. Nie zmienia to jednak faktu, że badacz nigdy wcześniej nie widział takiego zachowania plazmy. Okrążający biegun z prędkością tysięcy kilometrów na minutę strumień plazmy po raz pierwszy pokazała światu doktor Tamita Skov, znana także jako kosmiczna pogodynka. Badaczka od lat obserwuje zachowanie Słońca i publikuje informacje na temat kosmicznej pogody. Na swoim Twitterze opublikowała nagranie z Solar Dynamics Observatory. Na ten moment jedynym potencjalnym wyjaśnieniem tego niecodziennego zjawiska na Słońcu jest jego wzmożona aktywność związana ze zbliżającym się końcem cyklu słonecznego. Mogą one trwać od ośmiu do czternastu lat, a ich średnią długość określa się jako jedenaście. Obecnie trwa dwudziesty piąty cykl słoneczny, który rozpoczął się w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku i według szacunków astronomów ma osiągnąć maksimum w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Powstałe w wyniku wzmożonej aktywności słonecznej koronalne wyrzuty masy mogą doprowadzić do poważnego uszkodzenia satelitów i awarii sieci energetycznych. Plusem jest jednak to, że prawdopodobnie będziemy mieli wtedy okazję podziwiać zorzę polarną na znacznie niższych niż zwykle szerokościach geograficznych, a w marcu, na przełomie lutego i marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no mieliśmy okazję obserwować bardzo piękną zorzę polarną na północy Polski. I to naprawdę taką, która powodowała opadanie szczęki. Ale wróćmy do tematu. Według astronomów NASA z każdym kolejnym cyklem pole magnetyczne Słońca słabnie, aż spada do zera, po czym znów rośnie, z tym, że jego bieguny są dosłownie odwrócone do góry nogami. To regularnie powtarzające się zjawisko przeszywa Układ Słoneczny aż do granic heliosfery i szczególnie dotyka planety nieposiadające magnetosfery, takie jak Wenus, która na skutek koronalnego wyrzutu masy w dwa tysiące szóstym roku została odarta z dużej ilości tlenu w atmosferze, chociaż nie ma go tam zbyt dużo oczywiście i mówimy tu o górnych warstwach atmosfery. Co ciekawe, bieguny magnetyczne Ziemi także ulegają takim zmianom, jednak zdecydowanie rzadziej, bo średnio co trzysta tysięcy lat. Jak podaje NASA, ostatnie takie odwrócenie się biegunów magnetycznych miało miejsce siedemset osiemdziesiąt tysięcy lat temu. Badacze wciąż potrzebują więcej danych z obserwacji, aby ostatecznie ustalić, co stało za tym niewyjaśnionym dotąd zjawiskiem. Potrzebnych informacji może dostarczyć właśnie Solar Orbiter, wystrzelona dwa lata temu najnowsza sonda należąca do programu Living with a Star. Jest to jak na razie najbardziej zaawansowane kosmiczne laboratorium, które kiedykolwiek wysłano w kierunku Słońca. Jego celem jest odpowiedź na nurtujące naukowców pytania, jak dokładnie wygląda cykl aktywności słonecznej, co sprawia, że korona słoneczna jest gorętsza od jego powierzchni, jak generowany jest wiatr słoneczny i co go napędza, a także jak te wszystkie procesy wpływają na naszą planetę. Z każdym przelotem w pobliżu Wenus Solar Orbiter zmienia kąt nachylenia w stosunku do Słońca, by w końcu uzyskać pełen obraz korony słonecznej. Sonda zbliży się do gwiazdy na odległość równą jednej trzeciej jednostki astronomicznej, czyli pięćdziesięciu milionów kilometrów. Pod tym względem zdecydowanie góruje nad nią Parker Solar Probe, sonda, która również należy do programu Living with a Star i od dwa tysiące osiemnastego roku zbliża się do Słońca na rekordowe odległości. Do tej pory najbliższy przelot miał miejsce mniej niż osiem milionów kilometrów od naszej gwiazdy, a już za dwa lata, czyli w czasie przewidywanego maksimum aktywności słonecznej, statek obejrzy Słońce z odległości niewiele większej niż sześć milionów kilometrów. Chociaż obejrzy to tutaj jest duże nadużycie, ponieważ nie używa on teleskopów do oglądania gwiazdy, jest zwyczajnie zbyt blisko, tylko instrumentów badawczych, które badają te wszystkie zjawiska, które zachodzą w koronie słonecznej. W ciągu dotychczasowych bliskich przelotów sondzie udało się zgromadzić ogrom danych na temat natężenia promieniowania, jonizacji cząstek i specyfiki pola magnetycznego. Jak na razie pomimo niewyobrażalnie wysokich temperatur Parker Solar Probe radzi sobie bez problemów. Zdaje się, że przelot przez najgorętszą warstwę Słońca nie stanowi dla niego większego wyzwania.
Równie niezwykłe obrazy naszej gwiazdy macierzystej dostarcza satelita NuSTAR od Nuclear Spectroscopic Telescope Array, wyposażony w kosmiczny teleskop przeznaczony do obserwacji wysokoenergetycznego promieniowania rentgenowskiego i spektroskopii promieniowania gamma. Według inżynierów NASA to właśnie NuSTAR ma wykonać najdokładniejsze w tym zakresie badania. Aby odpowiedzieć na pytanie o aktywność słoneczną, trzeba przecież spojrzeć na naszą gwiazdę z wielu perspektyw. W tym przypadku na wielu różnych długościach fal. Potrzeba więcej niż jednego rodzaju teleskopu, żeby zrozumieć naszą gwiazdę. Zebranie danych z wielu sond, porównanie ich i powiązanie wewnętrznych procesów zachodzących w jądrze gwiazdy do zewnętrznych zjawisk takich jak właśnie strumienie wystrzeliwanej plazmy mogą pomóc nam w końcu zrozumieć, jak działa ta ogromna bomba termojądrowa, o ile tak możemy ten proces nazwać, która pozwoliła na powstanie życia na Ziemi. No i właśnie to, co ja zawsze lubię powtarzać, że gwiazda, tak samo Słońce, to nawet nie tyle obiekt, co proces, bo tam zachodzą nieustanne procesy termojądrowe, procesy konwekcyjne w warstwie konwekcyjnej, które wynoszą tę gorącą, rozgrzaną plazmę na powierzchnię. Potem te wszystkie rzeczy, które dzieją się na powierzchni naszej gwiazdy, w jego fotosferze, a następnie w koronie słonecznej i w całej heliosferze, która ogarnia cały nasz Układ Słoneczny. Wiele jeszcze na ten temat nie wiemy, wiele jeszcze pozostało do odkrycia, a te instrumenty, o których dzisiaj mówiliśmy, mają nas do tego przybliżyć. A ja zapraszam Was na stronę Astrofazy, astrofaza kropka p l, moi drodzy, tam więcej newsów na temat kosmosu, tam możecie też przeczytać nasze odcinki w formie pisanej, jeśli ktoś lubi. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych AstroShortach, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.